Jeden z widzów wysłał mi filmik z YouTube'a, który ma w tytuł Moje pierwsze paznokcie żelowe. Jest to filmik Julii Potz. Dość sporo subskrybentów ma ta Julia. sześćdziesiąt trzy tysiące wyświetleń trzy lata temu. I troszeczkę mam obawy, bo zazwyczaj takie filmiki świadczą o tym, że ktoś po prostu sobie pierwszy robi paznokcie raz, ale wcześniej na żadnym szkoleniu nie był, więc pewnie coś z produktami może... Mam takie obawy, o, powiem wam, jakie mam obawy oglądając. Że będą nie te produkty, że będą źle używane, że będzie, nie wiem, lampa nie ta, co trzeba, na przykład jakiś mostek albo tunelowa, że będzie brudno, że będzie generator cićków w postaci yy, jakiegoś, nie wiem, ręczniczka, niektórzy to nawet na dywanie robią paznokcie, więc mam ogromne obawy. Nie wiem, dlaczego ktoś postanowił, żebym to zobaczyła. Zaraz się okaże, a jeżeli ta osoba będzie źle robić paznokcie, to wiedzcie mi, że to nie jest nic przyjemnego dla mnie wytykać komuś, że robi coś źle. Ale z drugiej strony pamiętajmy o jednej bardzo ważnej rzeczy. Publikując filmy na YouTubie, Twitchu, Facebooku, TikToku, jeszcze tam różnych innych pla- platformach, musimy wziąć pod uwagę to, że robimy to po to, żeby inni mogli to skomentować i mogli się odnieść do tego, nie? Więc też nie ma się co obrażać, że ktoś wyrazi swoją opinię na jakiś temat. Zwłaszcza ja, kiedy <laughs> analizuję moje kursantki od dwa tysiące szesnastego roku, co tydzień robię analizy prac. Więc po prostu już mam spaczony umysł i mój umysł pierwsze, co wyszukuje, no to błędów, żeby móc oczywiście o nich powiedzieć i powiedzieć, jak sobie z nimi poradzić. Więc no, spaczony umysł Edyty będzie oglądał paznokcie pierwsze żelowe od Julii. Więc też bym chciała, żeby ludzie wiedzieli to, że ja nie krytykuję nikogo ani niczego, tylko ym, wyrażam swoje, swoją opinię na temat techniki pracy na przykład, nie? I co można zrobić lepiej i czego na przykład nie robić, żeby sobie nie zaszkodzić. Że użyję tipsa starej generacji jak dual formy, też bywało. Nie jedno widziałam, zaczynamy. A w międzyczasie zrobię sobie z balerin, ym, spiłuję kanty, zobaczymy co wyjdzie. Stawiam na jakiś taki owal.
Bo to ja korzystam, mama, siostry, taką lampę, taki mostek, wiecie, taką malutką, ona ma, nie wiem, dziewięć watów.
Nie. Wierzcie mi, ja to sprawdziłam, to nie utwardza dobrze. Boże! Jest jeden ząg, miejmy nadzieję, że ona powie i ja już jej nie używam, tej lampki małej, bo ona jest, dowiedziałam się, że jest do niczego, mogę się uczulić używając jej i kupiłam sobie nową. Powiem, proszę, powiedz tak.
I ona nie dość, że już jest stara, to po prostu do żeli się nie nadaje, dlatego że jest słaba moc, naprawdę.
Dobrze, jest tego świadoma.
Więc no mnie właśnie naszła taka faza. A tipsy to też jest takie, że właśnie odpadają i tak dalej. Według mnie wygląda za ładnie.
No. No.
I właśnie bardzo mi się podobają paznokcie żelowe, bo one wyglądają i rzeczywiście są dobrze zrobione. Wyglądają tak po prostu zdrowiej.
No.
Nie, tak...
No.
nie, nie, nie.
Bardziej naturalnie.
A to według mnie są bardzo, bardzo spoko i oczywiście bardzo dużo czasu potrzeba, żeby je zrobić, ale później, jeżeli dobrze zrobimy, to mamy bardzo, bardzo długo spokój i to jest, uważam, że fajne.
Dobrze wykonane.
I zamówiłam sobie tak lampę, zamówiłam żel.
To jest bardzo fajne.
Starałam się wybrać takie dobre rzeczy. Wiadomo, żeby nie przepłacać też, szczególnie, że to jest pierwszy raz, bardzo możliwe, że ja w ogóle tego nie będę kontynuowała. E, to zamówiłam jakieś tam takie, wiecie, primer, przybory podstawowe i to jest wszystko w trzech paczkach.
Mówi rozsądnie.
Trzech. Bo nie miejcie jakichś dużych tutaj oczekiwań, dlatego że mm, umiem robić w miarę.
Okej. Ja nie mam dużych, naprawdę.
I bym, no nie, nie, na pewno mi wyjdzie porażka, to w ogóle jestem tego pewna. E, więc tak, dzisiaj mam jazdy, jutro mam jazdy i w...
Oby to nie była samospełniająca się przepowiednia, nie? Najlepiej sobie mówić, ale zrobię pazy życia, pazy życia będą mnie. A jak nie będą, no trudno, no to nie będą mnie, ale lepiej w tę stronę, nie?
Siano nałożyć, później tele, no i to jakieś tam duża, więc
Powinno być to chyba dwa odcinki tu powinny być. Same paznokcie i plus vlog, nie? Bo to jest pół godziny, to dwa spokojnie by mogła zrobić, chyba że te paznokcie będą trzy minuty.
bez sensu. A tu dzieci
No słodyczki, no.
no, idźcie sobie.
Ale by mnie miętoliła, nie?
Dobrze, jest pora śniadanie.
Ale by mnie przytulała i całowała, Boże.
Pora dla odpoczynku. Tu oczywiście standardowo trzy kanapki z guacamole i z pomidorem.
O, takie też to ja lubię.
Lubię to połączenie.
Aż mi ślinka pociekła, nie?
Nie wiem, jak jakiś debil pokroiłam te pomidory. Zobaczcie, to w ogóle jest, jaki on jest gruby.
Wcale nie. Takie są najlepsze pomidory grube. Grubo, dużo pomidora musi być. Ja też tak kroję, więc no, aż mi po pociekła ślinka, nie? Pobiła ciebie w gadaniu. <laughs> No przewiniemy, aż to pootwiero.
I słuchajcie, moją kawkę. Jeszcze zobaczcie.
Jest kawa, dobra. To będzie robić pazy, dobra.
Trzy paczki.
A nie, jeszcze w paczkomacie jeszcze są.
Zwyczajnie chciałabym się nauczyć robić właśnie takie paznokcie mm, żelowe. I jeszcze co wam chciałam powiedzieć, to jest to na pewno oszczędność, bo
Jak mieszkasz za granicą i nie potrafisz znaleźć porządnej stylistki, stylisty, to się to bardzo przydaje w domu. Czy to jest oszczędność? No nie, nie powiedziałabym, bo żeby robić dobrze, bezpiecznie paznokcie, to sprzęcior to tam, nie wiem, co najmniej z pięć stówek. Jeszcze gdzieś musisz po, po drodze sterylizować sobie narzędzia, kupować to wszystko, troszkę się podszkolić. Myślę, że taniej wyjdzie chodzić do ludzi i czas, czasu dużo mniej poświęcisz. Może tak po, po pięciu latach się to wyrówna, jak sobie non stop będziesz robić paznokcie. No ale to też musi, musi ktoś coś lubić robić. Czy to tak taniej? No nie powiedziałabym. Ona w tym odcinku nie robi paznokci? Jak nie?
ja na przykład
Przecież jest napisane moje pierwsze żelowe paznokcie. I ty mi, Aleksia, dopiero teraz napisałeś, że ona tam nie robi paznokci? Poczekaj.
nie uważam, że jest to za duży wydatek.
Dobra, zobaczymy.
W sensie dla mnie jest to za duży wydatek.
No, nie każdy musi mieć zrobione paznokcie.
Mam o wiele ważniejsze wydatki. I jaram się, naprawdę jaram się. Oglądałam tam jakieś poradniki, jak się to powinno robić. I jest to podobne do robienia hybryd, więc dobrze, że już miałam z tym jakąś styczność, no ale wiadomo, że całe budowa.
No nie wiem.
No i pewnie będę chciała pójść, bo jest w tym momencie jedenasta. No a ja iść na jazdy, więc kurczę, muszę się śpieszyć.
Po paczki ona dopiero będzie szła. Kurde, to my zobac- zobaczymy te paznokcie, czy nie?
Dobra. I e, tacie jedną paczkę odebrałam, bo wychodząc tak krwi, że Stwierdziłam, że otwórzmy sobie najmniejszą paczkę.
Paczki by tam chociaż, dobra.
Wydaje mi się, że w niej będzie ten primer, tylko i wyłącznie primer
Tylko primer? Nie rozumiem. To jak kupowała lampę. Co? To to wszystko w jednej mogła zamówić w firmie przecież.
przypadkowy. Może on się okazać jakiś zły, ale chciałam po prostu primer wziąć kwasowy. No nie no, to jest jakaś masakra. Wszystko będę brudziła teraz tą krwią. Po prostu
Jaką krwią? Co się stało?
tak, ale chciałam po prostu primer wziąć kwasowy. No nie no, to jest jak brudziła teraz tą krwią.
Przecięła się? <gasps> O Jezus.
Po prostu okropieństwo. Mam, no z małej skórki dosłownie takiej, wiecie, oderwanej, leci mi
To ona nie może robić paznokci, jak tam cały czas krew leci ze skórki.
i to jest już jakaś porażka. Więc tak, to jest ewidentnie ten primer. Tak on wygląda, to jest taka mała buteleczka. Dobra, kolejna paczka.
Lalil, to tam mogła kupić wszystko.
Ten żel i co tam jeszcze? Jakieś pilniczki wzięłam. Mm, nie znam się na tych numerkach, bo tam była ta gradacja czy coś takiego. Nie.
No, granulacja.
Napisałam tych pilniczków, ja się na tym nie znam, ale o. To, a i właśnie co tutaj jeszcze jest, zobaczcie. To są te formy e, do robienia paznokci. Obstawiam, że one mogą być dość słabe, bo były bardzo tanie, ale ten sprzedawca nie miał za bardzo innych form, więc zobaczcie, jest ich tutaj chyba z pięć.
Szablony, dobra, szablony. Dlaczego ja się, ja poprawiłam ją szablony, bo kiedyś się mówiło na szablony papierowe i formy, nie? Papierowe. Ale teraz pojawi, znowu pojawiły się, wróciły dual formy, formy, więc yy, lepiej mówić szablony, szablony, bo wszyscy od razu wiedzą, że chodzi o papierowe, a jak mówi się formy, no to wiele osób sobie myśli, że to są dual formy, nie? Dual formy, więc no, lepiej iść w szablony.
Mam zapach takich rzeczy.
O Jezus, wszystko uwalone w krwi. Ona to wytarła w tą macaną paczkę <gasps> przez, nie wiem, kilkadziesiąt osób. Totalnie ranę otwartą, gdzie sączy się krew. Zamiast od razu iść odkazić, zdezynfekować i, i, w, i, w, i w plaster, żeby nie, nic sobie tam nie wprowadzić, nie? I ona chce robić paznokcie, ta osoba, jak ona życia nie zna. <laughs> Koleżanko, toż to przecież tak nie można. Ona nie wie, co w sortowni robią z paczkami. Och, ja, ja też nie wiem i nie chcę wiedzieć, co robią w sortowni z paczkami.
Naklejki, co się nakleja na paznokieć, właściwie tak pod i na tym budujemy, przedłużamy
Naklejki, co się nakleja pod paznokieć. No, ciekawe nazewnictwo. Naklejki, co się nakleja na paznokieć.
ten paznokieć. Mm. Widzicie? Kurde, jaki znawca teraz ze mnie. No super, ubrudziłam krwią. Nie no. I tu jest...
I ona cały czas, ta krew się tam sączy. Czemu plastra? Czemu tego nie odkazisz, nie umyjesz, nie, nie nałożysz plastra? Przecież to jest pauza w nagrywaniu, idę, ogarniam, przychodzę.
To jest ta baza? To jest ten żel?
Boże.
O nie, no nie mówcie mi. Przecież to jest jakieś malutkie.
Ta krew się sączy, Boże.
Wiecie co, ja za niego zapłaciłam pięćdziesiąt złotych.
Wiktoria Wyn? Ile tam jest? trzydzieści? Kurde.
What the fuck?
Ta krew tam cały czas leci, nie?
Przecież to mi starczy na jedną rękę.
Nie, o, to będziesz miała trzydziestkę, to będziesz miała na piętnaście przedłużań. No, ile tam było mililitrów?
Jaja po prostu. Przecież to mi starczy na jedną rękę.
Nie, to będzie trzydziestka albo piętnastka. Jeżeli piętnastka, no to spokojnie. Na z dziesięć setów zrobi.
Wydajne. Poracha. No po prostu porażka. Ja nie
I pięćdziesiąt złotych, Wiktoria Wyn to, jest, to są jedne z chyba z najtańszych żeli. Czekajcie, aż sobie muszę sprawdzić. Wiktoria Wyn po ile są. Chociaż trzy lata temu, no to też mogła być inna cena. pięćdziesiąt złotych. Tu mamy, nie? trzydzieści trzy euro teraz. Wtedy może był po prostu tańszy ten żel. Wiem, że to był, wiem, że to był najtańszy żel wtedy, w, ta, w pewnym momencie. Żel budujące. Budujące. I teraz co? E, ale to mamy ile? dwieście mililitrów. Dobra, to jest dwieście mililitrów, bo mi się cena nie zgada, nie zgadzała. Piętnastka jest za trzydzieści dziewięć. To w takim razie za pięćdziesiąt złotych to ona musiała mieć jakąś y, trzydziestkę. To jest pięćdziesiąt, piętnaście. To ona musiała trzydziestkę jakąś mieć. Jak nic. A będzie tutaj ta? Nie, nie ma tak. pięćdziesiąt albo piętnastka. No piętnastki trzydzieści pięć, pięćdziesiąt osiemdziesiąt dziewięć to jest bardzo tanio. To jest bardzo tanio. No powiedzmy, że może miała trzydziestkę. Może już nie mają tych pojemności. W każdym razie to jest naprawdę ultra tanio.
wiem. pięćdziesiąt złotych na takie coś? O nie. Wiecie co, nie podoba mi się to. Ja sprawdzę na pewno, czy ja zamawiałam piętnaście mililitrów, czy może zamawiałam więcej, bo to jest piętnaście mililitrów.
piętnaście mililitrów pięćdziesiąt złotych, no to, no to droższy niż teraz.
Mylą, ale masakra. Drogi, strasznie drogi. To jest z tej
Nie, to nie jest drogo. To jest normalnie, myślę.
Victoria Wyn. Nie wiem, jak to się czyta. I tu są jeszcze te pilniczki. Dwa takie.
Proste, najgorsze.
Ten grubszy taki, a ten mniej gruby.
Łódka. Najbardziej uniwersalna.
Ale tu jest bloczek do matowienia płytki. I tu ostatnia paczka, czyli lampa. Tak, to jest ta lampa ma
Czemu ona też lampy nie... I prime, czemu ona primera w Victorii Wyn nie kupiła? To by nie musiała kolejnej paczki kupować, płacić za wysyłkę. Victorii Wyn mogła wszystko kupić, nawet tę lampę przecież.
wat, taka jest jej moc i jest wkładamy całą rękę, a z tym mostkiem to się trzeba chrzanić i osobno kciuk, osobno reszta pa paznokci, więc jest to bardzo niewygodne, a taka lampa wydaje mi się, że będzie wygodna, bo całe i ma na dole też taką, ja wam zaraz pokażę.
Watów, no. No. A właśnie, ona mogła z wysyłką zapłacić pięćdziesiąt złotych. No tak, za piętnastkę.
Kurde, nie mogę tego otworzyć. Nie, ja to rozwalam to opakowanie, trudno. No i to jest właśnie ta lampa i ona, ten spód chyba.
No San Juanka. A, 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 a Victoria Wyn co ma za lampę? Akcesoria, hmm, produkty, płyny, produkty zdobień, akcesoria. Kurczę, no nie wiem, czy oni mają w ogóle jakieś lampy. Mają za sto siedemdziesiąt złotych, no dobra. Okej, to może po prostu było drogo dla niej. To może tu w akcesoriach to będzie. sto siedemdziesiąt, potem mamy siedemset osiemdziesiąt. No takiej lampy nie... No właśnie o to chodzi. Do takich lamp y, nie trzeba wymieniać co pół roku. <laughs> No bo to, to przypuszczam, że będzie tak, wszędzie są diody. No to już to będzie ta lampa. To są ceny, że wiesz, że nie musisz non stop wymieniać, nie? To, to jest lampa na lata. Tak przypuszczam.
Ale czy nie ma samej... O, są, dobra, czekajcie, lampa L E D, okej. I z... jeszcze mamy za trzysta siedemdziesiąt, to już w ogóle. Dobra, sto siedemdziesiąt złotych za ten model. O ile nie jest jakiś taki super, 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 to faktycznie drogo, więc ona faktycznie mogła kupić na Allegro, bardziej by się osobno opłaciło kupić lampę, bo te lampy już chyba za pięć dych kupisz plus wysyłka.
Nie wiem, to powiedzieć, że jest spoko, bo ja patrzyłam tam na różne grupy.
Spo- bardzo ma dobry model.
Tego na dole, nie wiem, bo się boję, że jak odkleję, to popsuję, ale z drugiej strony, jak nie odkleję, to może to nie będzie dobrze.
No, musisz odkleić, bo ona jest tak skonstruowana. Dno można zdjąć, jak coś. Zdejmujesz dno i odklejasz. Ja nie musiałam, bo tu z drugiej strony, ja sobie potem odkleję. No, zdejmujesz dno, odklejasz i przykładasz, nie? I musi tu być to lustro, bo ona jest tak skonstruowana, tak są diody poukładane, tak, są, tak jest skonstruowana ta lampa, że to dno musi być lustrzane. Lustrzane. Tak? Nie może zostać niebieska powłoka.
Przecież to jest niebieskie, a nie lustro. Naklejka jest niebieska, pod spodem jest taka powłoka z lustra, jakby, i dzięki temu chyba lepiej to światło dociera tam, wiecie.
Metal, no. Dokładnie, dokładnie.
Zaczęłam odrywać.
Odrywaj, odrywaj. No całe dno se zdejmij.
Super. Co to jest?
Bo to jest na magnes.
osiem watów, czyli co? Nie wiem. Nie, wiecie co, ja to kurde się chyba nie nadaję do takich rzeczy. Ja nie.
Wystarczy? Wystarczy przeczytać instrukcję obsługi. Wszystko. W pudełku była.
Podałam się, bym to już zaczęła robić, ale no nie mogę przed wyjściem tego zacząć. Ewentualnie sobie skórki mogę ogarnąć przed wyjściem e, i to, to jedyne mogę zrobić. Zobaczę tą instrukcję, chociaż nienawidzę
Zapomniałam się wyciszyć drugi raz. Przepraszam.
instrukcję, ale czy może coś piszą, czy odklejać tą naklejkę?
No instrukcja. No odklejać, no.
A można przyłączać ją pomiędzy mocą czterdzieści osiem a dwadzieścia cztery, jeżeli się dwie sekundy przytrzyma przycisk, dobra.
Tak. Tak, dokładnie.
Naklejkę. Da...
Zdejmuj naklejkę, zdejmuj zawsze!
Nie wiem, bo to się łatwo nie zdejmuje, to jest jakby tam...
To się bardzo łatwo zdejmuje.
Chyba że mogę wyjąć.
No, eureka.
No i super, i teraz ja już sobie chyba rozwaliłam moją lampę. Nie, nie, wiecie co, dobra, zdejmuję tą naklejkę. Wadzi mi ona w tym momencie. Patrzcie, jakie lustro, o, wy się tam odbijacie, widzicie? Dobra, nie, ja to już naprawdę nie mam słów, ale okej, naprawiłam. Patrzcie, co ja tutaj mam, zrobiła mi i to ory nie i z drobnego.
To już nie będzie pazów? To już wszystko?
Mam te paznokcie.
Tam było coś, było coś z paznokciami?
I te waciki, kurde, nie ma ich. Patrz, co ja jeszcze chciałam? To jest kinder w ogóle. No i tutaj ona ma.
Aha, dobra.
I tutaj jest pozostały zestaw, to co już jakby mamy od, do tych hybryd od dawna.
Okej.
Wam mogę pokazać, ale to w sumie nic specjalnego. Tego nie potrzebuję. No i tutaj są te wszystkie rzeczy, to jest ta lampa, zobaczcie, to jest jakaś taka, no bardzo porażkowa lampa.
Najgorszy, no, dobrze mówisz, porażka. Lampa porażka.
Ale no taki właśnie mostek. No i tutaj te wszystkie rzeczy. Zaraz tylko cleaner chciałam wyciągnąć. To jest, tak, to jest cleaner w ogóle ślicznie pachnie, to jest kiwi.
No, coś czuję, że to raczej nie odtłuszcza, ale dobra.
Naprawdę ślicznie. I co jeszcze chciałam? Mm, jakieś patyczki, coś takiego. Tutaj mamy różne lakiery. Zobaczcie. O. I te waciki, ty kurde, nie ma ich.
Skończyły nam się? Słuchajcie, to jest coś bez nazwy. Jest godzina dwudziesta trzecia dwadzieścia dwa. Ja właśnie <laughs> zatrzymałam ukrytą prawdę. I słuchajcie, chciałam wam powiedzieć jeszcze zanim e, pokażę wam te paznokcie. Nie. I
Czyli ona zrobiła te paznokcie, nie nagrała tego i nie będziemy widzieć, jak to robiła. Może i lepiej, że nie będę widziała. Może i lepiej. Dla mojego zdrowia psychicznego będzie lepiej, że całego procesu nie, nie, nie musiałam oglądać. Czekajcie, tylko sobie trzpień muszę tutaj... <gasps> Gdzie jest mój trzpień teraz? Uuu. No niby tam jest frez w środku tej frezarki, ale no trzpień bym chciała dać, a nie frez. Kurde, gdzieś mi się trzpień stracił. <gasps> Gdzie jest trzpień? Ojoj, ojoj. Dobra, no nic, trudno. Nie ma trzpienia. Nie ma trzpienia. Super Edyta, ale żeś teraz zrobiła fajnie, no. Kupiłaś trz- jest trzpień.
ile ja godzin robiłam? Z sześć? Znaczy ja się spodziewałam, że tak będzie, więc to nie jest dla mnie jakieś wielkie zaskoczenie.
Sześć godzin!
E, no bo w końcu trzeba się jakoś uczyć, tak?
Czemu one wszystko robią tak długo, te dziewczyny, no?
I to jest dla mnie normalne i tego się spodziewałam.
Może frezarki nie miała.
Ale słuchajcie, na początku zrobiłam dwa paznokcie. Mówię, nie no, za krótkie mi wyszły. Z drugiej strony jednak nie chciałam mieć za długich, dlatego że po prostu nie chciałam sobie robić zbyt długich paznokci. Może kiedyś na próbę zrobię, ale takie wiecie, pół na pół. I teraz tak, stwierdziłam, że za dużo czasu już na to poświęciłam i nie dawałam żadnego koloru, dlatego jest kolor tego żelu i na to jest tylko to. I zobaczcie, tak to wygląda. Yy, I zrobiłam taki kształt. Dlaczego? Miałam na początku robić migdałki, ostatecznie postawiłam na takie, yy, no kwadraty.
Jakby ona chciała mieć te długości i jednocześnie migdał, to wiecie, co by było, nie? Krótkie, ale szpic.
Dlatego, że słuchajcie, gdybym zrobiła migdałki, to one by wyszły za krótkie, poza tym sam kształt, który mi się zrobił już, tak przypadkowo w sumie, no to był właśnie taki. I no nie, no to technicznie to jest totalna poracha. Totalna. Znaczy ja się nie spodziewałam czego lepszego, ale no...
Za cienkie są.
Totalna poracha. Totalna. Znaczy ja,
Nie jest najgorzej, ale są za cienkie i są przepiłowane, więc no ja nie wiem, ile one wytrzymają, te paznokcie. To jest tak, jakbyś tylko taki grubszy szkielet zrobiła.
ja nie wiem, jak wam to
I pozalewałaś sobie skórki i to niedobrze.
pokazać, bo jest strasznie słabe światło. Tak to wygląda. Mam, użyłam sobie krem, więc mam takie trochę, wiecie, bo skórki mam też masakryczne, dlatego że niestety sobie je oczywiście jak zwykle poraniłam. Zawsze tak robię.
No nie, no jak skoro zawsze ranisz skórki przy robieniu skórek, to coś robisz nie tak. To trzeba coś zmienić.
Niestety. Tu jest ta ręka, tu jest druga ręka. Ten paznokieć po środku, fucker, jest najohydniejszy według mnie ze wszystkich. Bardziej mi zależy na tej trwałości niż na tym, jak to, to jest kwestia wprawy i liczę, że będzie mi to szło coraz lepiej.
Jak one wyglądają?
No i na
Jedno idzie w parze z drugim, jak coś.
przykład następny już sobie zrobię wtedy z jakimś kolorem, czy na to nałożę jeszcze w wolnej chwili jakiś kolor, to jest bez problemu, bo wystarczy, że wiecie, zmatowię i tak naprawdę dowalę jakiś kolor.
Mo- może nawet w najbliższych dniach, jak będę miała chwilę, to to zrobię. I one powinny mieć taką krzywą C, niestety
Apex. Yy, no, krzywiące też powinny mieć, nie mają.
bo tutaj nie widać za bardzo. No niektórych jest może trochę bardziej, niektórych trochę mniej, ale to
Nie musi być przy tej długości, tym kształcie nie musi być jakaś nie wiadomo jaka, nie wiadomo jaka ta krzywa C, zwłaszcza że grzbiet tam idzie w dół. Nie musimy przy tej długości to ta krzywa C, czy ona jest aż taka potrzebna, jak to ledwie za opuszek wystaje. Zewnętrz, zewnętrzna tak, ale ta wewnętrzna...
to na pewno to nie jest dobra budowa tych paznokci. Zobaczcie, one nie wyglądają dobrze, ale jestem oczywiście też otwarta na wszystkie rady. Jeżeli ktoś się na tym
Dzięki Bogu już są flexi tips i ona jakby teraz pewnie jak, nie wiem, by sobie chciała przedłużyć paznokcie, to wystarczy, że sobie flexi tipsa przyklei, obetnie go i będzie miała super pazy, nie?
zna, to może mi dać znać w komentarzach. A i w ogóle jeszcze wam powiem, że ja nakładałam żel tym oto pędzelkiem. To jest pędzelek w ogóle do ust, więc śmiesznie, ale sprawdził mi się chyba w miarę okej. Ciężko mi ocenić, bo nie mam porównania. A teraz muszę go tylko umyć właśnie od tego żelu. Okej, więc ja tutaj przy ledzikach chciałam wam bardzo, bardzo podziękować za oglądanie tego filmu. No i do
Koniec? Okej. No, spodziewałam się mniej więcej czegoś takiego.